Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Fajne wejście to podstawa. Dawno nie było filmów, tylko były live'y, więc dzisiaj taki spontaniczny film z racji pogody, <laughs> którą mamy za oknem. Może nie wszyscy, ale większa część Polski. <clears throat> Czyli pogoda barowa, typowo deszczowa. Więc zrobimy przegląd moich akwarii. Jak widać na filmie, akwarium 720 litrów z altumami Orinoco i jedną paletką na ten czas. Ostatnią już chyba w tym akwarium, ale na razie nie mam gdzie ją po prostu dać, oddać. Parametry w akwarium, jakie są na ten czas, na dzisiaj, to NO3 w granicach, nie wiem, 10-12, coś takiego pamiętam, mierzyłem. PO4 <laughs> i tu Was zaskoczę chyba z tym PO4. PO4 chyba z 3,5 ppm mam. No niestety są takie ryby, jakie są i trzeba tutaj fosforem podganiać, żeby to szło. Gdyż mamy azot, którego nie możemy zmierzyć w wodzie testem na NO3 i trzeba się z tym liczyć. Jedynie wtedy nam przemawiają do nas rośliny, że jest mało tego fosforu i są niedobory i coś tam się dzieje wtedy w tym zbiorniku niedobrego. No i dlatego taki, o kurczę, ruszyłem kamerę. <laughs> Dlatego takie PO4 jest. No. Nie chcę mi się już rozwodzić w tym temacie, bo nie chcę Was też zbijać z tropu, tak, bo ktoś tam sobie prowadzi zbiornik i obejrzy mój film, pomyśli sobie, a też sobie pierdzielnę fosforem, nie? Skoro on ma tak wysoko fosfor i to ja sobie walnę. Nie, to nie o to w tym chodzi. Także nie naśladujcie mnie. Ja Wam mówię, jakie parametry są prawdziwe w tym zbiorniku, bez żadnych tam ściem. Ale nie kopiujcie po prostu tych parametrów, bo źle wyjdziecie. Źle strasznie wyjdziecie na tym, jak będziecie kopiować. Zresztą ja zawsze powtarzałem, że nigdy za tym nie jestem, żeby te parametry w jakikolwiek sposób kopiować. To jest najgorszy błąd, jaki ludzie robią, kopiując parametry. Ale to wiele razy też mówiłem na ten temat. Wiele razy mówiłem w tym temacie na live'ach. No, część ludzi zrozumie, część ludzi nie zrozumie. Niestety tak już jest.
Drugi zbiornik. No w sumie zaraz, jeszcze chwila. Co by tu jeszcze Wam powiedzieć? No dobra, w sumie to było na tyle w tym zbiorniku. No co mogę powiedzieć? pH 5,48 aktualnie mam. Twardość wody będzie coś około 6-7 GH. Fotosynteza idzie, trochę gold trochę powirowało, jak to bywa w tych czasach. Altumy widzę, że się zdezorientowały, gdy kamerę wyjąłem. <laughs> Znaczy w sumie kamerę, no kamerę w smartfonie moim, tak? Lekkie przeleczenie było tych altumów, także teraz są najedzone już i nie są ciekawskie. Na tą chwilę też nie widzę, żeby coś się złego z nimi działo. Jak wiecie, zbieram na miernik par i jeśli ktoś ma ochotę dołożyć cegiełki, to zapraszam. Wspierając, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie zmuszam, jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć, to niech wspiera. Za to bardzo dziękuję. Jak również dziękuję stałym wspierającym mój kanał. I ci starzy subskrybenci moi kochani mili, <laughs> milusińscy, wiedzą, że w lecie jest trochę gorzej z czasem moim. No ale tutaj akurat pogoda jesienna, więc coś tu zaczęło się więcej troszkę dziać. Dobra, przejdźmy teraz do może akwarium 112 litrów. Tak, tu mamy akwarium 112 litrów. Akwarium LT. Trochę korzeni, taki kopiec mi wyszedł. Niektórzy też na tym kanale, albo ci odwiedzający tylko mnie, myślą, że nie miałem nigdy akwarium LT, nie? To było, co jest, to w wielkim błędzie jesteście. Bo chyba każdy się wychowywał, każdy akwarysta zaczynał, no prawie, bo teraz inna moda jest, kiedyś jak zaczynałem. Już nie będę mówił ile lat x temu, a nasz stary to może też taki nie jestem jeszcze. <laughs> Także <clears throat> jak zaczynałem moją przygodę z akwarystyką, pierwsze akwarium to było takie LT, co ja nawet nie wiedziałem, że to jest LT, tak? No to chyba tak każdy zaczyna. I tak, to akwarium, które widzicie teraz, tak, nie nawożę i wszystko rośnie. Bo wiele razy się ten temat powtarza, ja nie nawożę i rośnie, ja nie nawożę i rośnie, takie wiecie, nie? Ty nawoź, głupi jesteś, to nawoź, ale nie trzeba nawozić i rośnie. Nie, to są dwa różne typy zbiorników i trzeba zawsze o tym pamiętać.
Dlatego nie chcę mi się tego nawet komentować, takich rzeczy, że ja nie nawożę i mi rośnie, tak? To jest zbiornik LT. Tu nie nawożę i mi rośnie. To jest zbiornik HT, czyli high-tech. Tu nawożę i rośnie. Jeśli nie nawożę, nie rośnie. Nie nawożę, rośnie. Nawożę i rośnie. Nie nawożę i rośnie. Nawożę i rośnie. I zapamiętajcie to. Bo duża część osób myśli, że nie wiem, trzyma Boga za klejnoty, że nie nawozi i rośnie. Nie, to są zbiorniki, które nie da się prowadzić bez nawożenia. Jedynym nawożeniem są ryby, fauna, flora, także tutaj zwierzęta akwariowe, tak, które nawożą nam naturalnie, bo też z tym naturalnym nawożeniem też są duże <laughs> mecyje, ale już też nie będę się rozwodził nad tym. Bo dla mnie nie widzę różnicy między KNO3 a no nie wiem, NO3 w akwarium i potasu trochę sypnąć, tak? Czyli naturalnie też potas macie, jakieś części potasu są i w wodzie kranowej, no ale dobra, to już mniejsza z tym. Także takie LT stworzyłem tylko dla tych małych moich palet, te paletki małe, one są takie, no są szczurki, tak? To są paletki szczurki, które, to są moje paletki, tak? Z melonów, tych co pamiętacie, co miałem parkę i tak się taki mój eksperyment odłowiłem, złożyły ikrę, miałem młode, no i wyrosły takie młode szczurki. One mają rok czasu, one dużo nie urosną, także to nie ma się czym szczycić. Są byle jakiej jakości, ale no są to są, tak? Coś muszę z nimi zrobić, przecież nie dam kotu do jedzenia, tak? Tylko trzeba jakoś tam ratować, nie? Więc zrobiłem takie LT. Są tu zbrojniki też pospolite. No i są te staromode paletki w tym zbiorniku. LT, no zaraz powiecie, jakie LT jak CO2 leci, tak? CO2 leci, ale to nie jest takie CO2 pompowanie, tak jak w normalnym high-techu. To jest CO2 taki dodatek tylko, tak? Bo nie chce mi się karbu tutaj lewać. Wolę delikatnie puścić CO2, żeby sobie leciało. Rośliny tutaj, fotosynteza jest przeprowadzana, ale nie tak może właśnie. CO2 leci, rośliny nie bąblują, tak? Też musicie na to zwrócić uwagę, że ten tlen, który rośliny produkują, bo teraz jest fotosynteza na tych roślinach, tylko nie widzimy tego gołym okiem, tak? Dlatego nie widzimy gołym okiem, że ten tlen w akwarium LT rozpuszcza się na bieżąco w wodzie, tak? Czyli roślina produkuje i na bieżąco się rozpuszcza i nie widzimy tych bąbelkowania. W akwarium high-techu, czyli w tym akwarium, jak widzicie, bąblowanie cały czas jest, bo tu jest tyle tlenu, że on po prostu już nie jest zdolny do rozpuszczenia się. I ten nadmiar tlenu jest wypuszczany do atmosfery w tych bąblach, tak?
Dlatego też dużo jest takich opinii, że w high-techu jest za mało tlenu, natleniania. Nie, w high-techu właśnie jest nadmiar tlenu. I zawsze to będę powtarzał, to jest nadmiar tlenu. Zawsze w LT-kach, w takich akwariach jest deficyt tlenowy, tak? I tutaj na to trzeba zwrócić uwagę. Bo to bąblowanie roślin można powiedzieć, że tylko jest w high-techu, a fotosynteza jest w high-techu i w LT. To nie tak jest, że fotosyntezę mamy w high-techu, a w LT już nie ma fotosyntezy, tak? I jest nagle nadmiar tlenu. Nie, tutaj po prostu tlen rozpuszcza się na bieżąco i tego w tej fotosyntezy nie widać gołym okiem, tak? Jedynie widać można po wzroście roślin można poznać. Jeżeli rosną, no to muszą przeprowadzać proces fotosyntezy, tak? Także dla tych osób, co nie bardzo tego mogą rozróżnić, nie? No i to jest, tak jak mówię, akwarium, które nie nawożę i rośnie, tak? Wiele się z tym spotkać można w opiniach to ludzi mniej doświadczonych, tak? No nie oszukujmy się, no. Nie ubliżając nikomu, no ale ludziom mniej doświadczonym, ludzie mniej doświadczeni będą właśnie tak mówić. Nie, nie nawożę, ale mi rośnie. Ja wiem, że łapki polecą teraz w dół, bo trochę ukułem, szpilkę wkładam w tyłek tam komuś może, nie? Nie mam tutaj na myśli konkretnej osoby czy osób, ale no jest taka grona osób, że początkujących akwarystów, tak? Albo którzy nie mieli styczności z akwariami high-techa. Także to moje LT, same anubiasy, jakieś tam kryptokoryny, mikrozorium. No ale tam na dole nawet się znalazł jeszcze, jak on ma? Tajwan. Erio Tajwan chyba, czy coś takiego. On fajnie w LT też daje radę. Także można sobie spokojnie go śmiało w LT-ku posadzić. W high-techu, a jeszcze co do oświetlenia tutaj w LT, to jest oryginalna lampa jakaś tam <clears throat> w LT-ku zrobiona. Jakieś tam ala diody tam wstawione, że niebieskie, czerwone, zielone. Tu był kiedyś przycisk, tak? Ja ten przycisk wyrąbałem, bo tylko miałem sterowanie, że albo taki kolor, albo taki kolor, albo taki kolor. Ja go wyrąbałem i podpiąłem sobie pod sterownik TC, tak? I sobie steruję osobno, zmierzch świt sobie zrobiłem z tej lampy, to jest lampa oryginalna, ona kosztowała na Allegro bodajże tam 230 zł. Z tego co kojarzę, co pamiętam. <coughs> Przepraszam. I co jeszcze mogę powiedzieć? No do takich zbiorników koszt robienia lampy samemu i babrania się w tym, myślę, że nie jest nieopłacalny i do takich zbiorników lepiej się opłaca kupić. Jeszcze typowo do LT to w żadnym wypadku żadne zamawianie belek indywidualnych, tylko kupienie sobie tak zwanej oryginalnej belki robionej przez tam systematycznie przez kogoś, tak? Przez jakieś firmy. I mamy problem z głowy, tak? Problem z głowy i No i co? Ładnie też świeci, tak? Można, ja to sobie, tak jak mówię, podłączyłem pod ten sterownik. Każdy kolor doprowadziłem do sterownika i sobie nim steruję. Także teraz świeci 70% mocy tej lampy. Gdzieś około chyba 19, później jest do 25%, także 70% tej lampy świeci mi przez 3 godziny. A reszta to jest takie ściemnianie, już zmierzch się robi. Świt się zaczyna o 13, od 14 chyba 30 zaczyna pełną mocą świecić do 18 i po 18 zaczynamy zmierzch. Także też polecam taką lampę, żeby się nie babrać. Inaczej jak się ma high-techa, tak? Do high-techa jednak to no tutaj jest potrzebne pierdzielnięcie, całkiem inny świat, całkiem inna akwarium. Dobra, koniec mojego gędzenia. O, się przesunęła nawet i tutaj się złożyła nóżka. Złożyła się, czy nie złożyła? Coś się złożyło. Dobra, bo już marudzę. Także przegląd moich baniaczków. LTK dawno nie widzieli, znaczy w ogóle chyba nie widzieliście, nie pokazywałem Wam, więc teraz był ten motyw, żeby Wam pokazać. Nie przedłużając, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Chyba do live'u następnego. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej.